Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w kolejnym podsumowaniu miesiąca. Dzisiaj porozmawiamy o czerwcu 2023 roku. Zobaczcie, docencie to, co ja teraz robię. Nagrywam to znowu z samochodu, już kiedyś taki odcinek popełniłem. Wszystko to wynika z tego, że bardzo mi zależy, żeby Wam dowieść jakiś materiał na niedzielę. Zawsze, zawsze jak w niedzielę nie uda mi się jakiegoś materiału Wam wrzucić, to po prostu jestem na siebie zły, mam wyrzuty sumienia. I tak mi zależy, że stwierdziłem, nie, dobra, mam turbo mało czasu w tym tygodniu, żeby na spokojnie usiąść i coś nagrać, ale stwierdziłem, że akurat na ten materiał tyle czasu, ile mam drogi do pracy, to myślę mi wystarczy. Może nawet będę musiał zrobić małe kółko pod biurem, ale to już jakby nieważne. Chcę dla Was natomiast dowieść informację o tym, co najczęściej wyszukiwaliście na portalu Planszeo w czerwcu oraz co najlepiej sprzedawało się z dodatków i z gier podstawowych w sklepie Ale Planszówki w czerwcu. Zaczynamy tradycyjnie od Planszeo. Planszeo jest bardzo fajnym serwisem, który bardzo serdecznie wszystkim polecam. Jest to mój partner już od jakiegoś czasu i bardzo, bardzo nam się miło współpracuje, bardzo nam się dobrze współpracuje. Mają świetną bazę danych, mają świetnie zaprojektowane to, jak to wygląda, mają bardzo fajny kalendarz nadchodzących premier i tego wszystkiego, więc naprawdę bardzo gorąco Wam ten portal polecam. Słuchajcie, mam tutaj taką ściągę, co się najlepiej wyszukiwało w czerwcu. Wygląda to tak, że na miejscu 10 Małe Epickie Podziemia, co jakby no ma sens, biorąc pod uwagę, że premiery miały małe epickie wyprawy. Więc myślę, że po prostu ludzie zaczęli gdzieś tam się cofać do tego wszystkiego, a nawet chyba nie wiem, czy jakiegoś dodruku niedawno nie było, czy ma być, czy coś takiego, więc jakby no jest to bardzo popularna seria gier, bardzo popularny tytuł dla Galakty, taki strzał w dziesiątkę można by powiedzieć, więc absolutnie nie dziwi, że to się tam tak dobrze sprzedaje. Na miejscu 9 nowy Kickstarter, nowy GameFound od wydawnictwa Awaken Realms, czyli Stalker, The Board Game. No powiem Wam, że wygląda to ciekawie, wygląda to dobrze, temat mi się bardzo podoba. Uważam, że niestety gra Zona nie wyczerpała tego tematu do końca, tak jakby można było to zrobić, więc czy kolega nie umie używać kierunkowskazu? Więc no jest, myślę, że to można zrobić ciekawiej, można zrobić jeszcze więcej tam klimatu, wsadzić fabuły, przygody i tak dalej, więc jestem prawie pewny, że Awakenom się to uda, bo jakby mają dobry tak zwany z angielska track record, jeśli chodzi o robienie tego typu gier. Na miejscu 8 Katedra Koszmarów. Oryginalnie wydana przez Board and Dice, w Polsce wydana przez Czacha Games, którym życzymy jak najszybszego powrotu na Face'a, bez żadnych żartów ani niczego, naprawdę słaba dosyć sytuacja, więc oby tam się wszystko poukładało. Na miejscu 7 powrót giganta, czyli słuchajcie, Scythe.
Jak kiedyś mówiłem, będzie Scythe na rynku, będzie na tych listach. To po prostu tak musi być. To jest no hicior wszechczasów. Jestem bardzo ciekawy, jak sobie w tym roku poradzą ekspedycje, bo to jest bardzo z wielu względów ciekawe. To taka duża ciekawostka dla mnie. No nieważne. Dalej lecimy na miejscu szóstym. Plemiona Wiatru. Nowy tytuł od Lucky Duck Games. Grałem w to na Pyrkonie. Bardzo ciekawa, bardzo fajna gra. Teraz ją pożyczyłem Pandzie, żeby on tam sobie też to ograł i będziemy dla Was razem popełniać recenzję bardzo niedługo. No mi się podoba. Mi się podoba i myślę, że to była taka jedna z gorętszych premier na Pyrkonie. Może to miało coś wspólnego z tym. O tej porze taki korek? Ludzie, gdzie wy? Co wy w robocie nie jesteście? Powiedział typ, który nie jest w robocie. Myślę, że to mogło mieć trochę wspólnego z tym, że to naprawdę trochę tam hype'u zebrało i ludzie zaczęli tego więcej wyszukiwać. Tak czy siak bardzo dobra gra i bardzo gorąco Wam polecam. Na miejscu piątym Wyprawa Darwina. Jest to dobra ponoć bardzo dobra gra euro. Ja niestety jest troszkę poza moim kręgiem zainteresowań, ale inaczej, była poza moim kręgiem zainteresowań, dlatego nawet nie starałem się zabiegać o egzemplarz recenzencki, więc nie dostałem go, nie będzie recenzji u mnie na kanale, ale nie ukrywam, że tyle się o niej teraz nasłuchałem, że troszkę chciałbym spróbować jednak. I nie wiem, czy nie będę, nie wiem, czy na tyle, żeby ją sobie kupić, czy... Chociaż chyba nie, poczekaj, chyba ktoś, kogo znam, pewien czarno-biały miś, coś chyba wspominał, że też chyba się spodobało i że może by sobie nabył. To wtedy bym w ten sposób do tego podszedł, bo jestem teraz ciekawy, naprawdę, patrząc po tym, co słuchałem o tej grze, to jestem tego ciekawy. Na miejscu czwartym inny tytuł od portalu, w Mozaik Historia Cywilizacja. To dostałem do recenzji, to zrecenzuję, aczkolwiek tutaj już się zaczynam trochę obawiać, bo no już takie głosy do mnie docierają, że ja już naprawdę nie będę wnikał w te całe dyskusje o tym, czy to jest gra cywilizacyjna, czy to nie jest gra cywilizacyjna, bo mówię, no ja specyficzny dla mnie temat do dyskusji, ale no ja bardzo lubię ten temat w grach, więc ja bardzo chętnie w to zagram, bardzo chętnie to wypróbuję, ale no mówię, no już takie troszkę mieszane opinie do mnie docierały, co jest takie, co jest martwiące, bo naprawdę wiązałem duże nadzieje z tym tytułem. Na miejscu trzecim Wilki. Tak trzy rzędy pod rząd portal, nice, gratuluję. Na miejscu trzecim Wilki, Area Control o watachach wilków, które starają się, bo które konkurują o jakby największą kontrolę, największe wpływy na określonym, na danym tam terytorium. Dla mnie bardzo ciekawa gra, z paroma naprawdę ciekawymi pomysłami mechanicznymi. I uważam, że jest to zdecydowanie w tej rodzinie Area Control taki powiew świeżości, coś ciekawego, nie chcę mówić innowacyjnego i tak dalej, ale osobiście ja bym tę grę bardzo polecił, mi się ta gra naprawdę bardzo spodobała. Ciągle u mnie zresztą w kolekcji jest, ja się tutaj panu wbiję, przepraszam, takie prawa ulicy, nie trzeba, nie, dlatego się nie korzysta z telefonów na światłach.
I teraz tak, nie zupełnie serio, no tutaj to jest tak funkcjonuje, bo to jest zwężenie i tak dalej, więc to nie jest tak, że się komuś chamsko wbiłem, nie piszcie już tam komentarzy i nie wrzucajcie mnie na stop ham. Kolejne miejsce, miejsce drugie. I to mnie bardzo cieszy. I to też jest chyba trochę podyktowane tym, że to było, można było w to pograć na Pyrkonie. Brzdęk Katakumby. Czyli nowa edycja Brzdęka, nowa samodzielna gra o tytule Brzdęk. Przy czym tutaj główną różnicą taką, znaczy inaczej, z tego co ja na razie zobaczyłem, może tam są jeszcze jakieś inne drobne różnice mechaniczne, o których na razie nie wiem. Natomiast taką główną, która się rzuca już na pierwszy plan, jak tylko w ogóle widzimy tą planszę, to jest to, że ta plansza jest modularna i ona się zmienia, więc to już jest fajne i to już mi się podoba. I teraz zobaczcie, ja będę sprawiedliwy, teraz zrobię podaj dalej, tego pana, co tu chce wjechać, też wpuszczę, ponieważ ja się komuś wepchnąłem, to teraz ja chcę być w porządku dla kogoś innego. Podziękuję? No nie, no trudno, takie życie. Ale na miejscu pierwszym zwycięzca mógł być tylko jeden. Absolutnie mnie to nie dziwi, że tak ciekawi byliście gry Wiedźmin Stary Świat. Ja jestem tak zły na siebie, że mam tą piękną wersję All In z tymi wszystkimi dodatkami, z tym wszystkim, a ja ciągle tego nie znaczy odpakowałem to już, sobie tam popatrzyłem na figurki, popatrzyłem na karty, wszystko pięknie, ale ciągle w to nie zagrałem. Muszę w to zagrać. Wiedźmin Stary Świat, Łukiego, gratuluję. Myślę, że mówię, tak jak mówiłem przy pierwszych tam moich wrażeniach, nie wiem, czy to będzie opus magnum Łukiego, ale no może to być jego największy hicior. Może. Nic nie wiem, nic nie mówię. Dobrze, moi drodzy, to teraz omawialiśmy gry, to było planszeo, tak? To teraz przejdźmy do tego, co się najlepiej sprzedawało w czerwcu 2023 roku w sklepie aleplanszówki.pl. Aleplanszówki.pl, nasz ulubiony sklep, mój ulubiony sklep. Zawsze zaczynamy, każde zakupy planszówkowe zaczynam sprawdzanie tam, dopiero potem przechodzę do innych sklepów, które też są bardzo fajne i też oczywiście bardzo serdecznie polecam inne sklepy, z których jak się tam rozglądacie i tak dalej, to nie jest tak, że tylko Ale Planszówki, ale to jest nasz główny partner, bo bez nich nie byłoby Geek Factor. Współpracujemy od samego początku istnienia tego kanału i chyba prawie od samego początku istnienia Ale Planszówek, więc no, wspieramy się w różnych akcjach i zawsze oni są bardzo popularnym sklepem, tak? Wygrywają różne plebiscyty, wygrywają różne historie, więc to, co się u nich też dobrze sprzedaje, to w jakiś sposób moim zdaniem też dobrze odzwierciedla, jak ogólnie się sytuacja ma na rynku. No i tutaj zawsze, jak zawsze rozmawiamy o 3 dodatkach i 5 grach podstawowych. Mamy 6 gier podstawowych w tym odcinku z tego prostego powodu, że jedna gra się wbiła na listę i to dosyć wysoko, ale to z wyprzedaży. Tak? Była wyprzedaż, była promocja, no i wiadomo, takie tytuły zawsze mają, jakby to mówić tak ogólnie, nieco łatwiej, jeśli chodzi o wejście na listę bestsellerów, bo dużo więcej się sztuk sprzedaje. I o to też właśnie chodzi. Rozmawiamy o tym, ile się sztuk sprzedało, a nie o tym, ile pieniędzy te gry przyniosły, bo to jakby na to trzeba patrzeć, na liczbę sprzedanych egzemplarzy.
I zaczynamy od dodatków. Na miejscu trzecim wśród najlepiej sprzedających się dodatków jest Wiedźmin Stary Świat Skellige, czyli jeden z dodatków. Ale jestem ciekawy, bo miałem wrażenie, teraz muszę sobie zobaczyć, bo może to był dodatek, który był jakimś ekskluzywem, ale nie wydaje mi się, on chyba też wyszedł do... Bo był dodatek, zawartość ekskluzywna kickstarterowa, ale pozostałe rzeczy chyba były normalnie dodatkami wpuszczonymi do sprzedaży, czyli Skellige właśnie i no Skellige jest o tyle fajne, że dodaje kolejną część do mapy, do planszy, ale legendarne potwory, z tego co słyszałem od osób, które już ogrywały dodatki, ja słyszałem, że te legendarne potwory są tak najczęściej, najchętniej przyjmowane, więc z najlepszym przyjęciem się spotkały. Ale no, ciągle Wiedźmin, Stary Świat, Skellige. Na miejscu drugim, tak jak mówiłem, Gigant powrócił, będzie na listach Scythe, najeźdźcy z dalekich krain. Nie Gambit, nie ten tam Wind Gambit, nie Fenris, chociaż Fenris chyba teraz nie był dodrukowywany. No ale to jest tak, no każdy kto chce, kto ma Scythe'a, chce mieć tych najeźdźców z dalekich krain. Sam mam ten dodatek, więc jakby absolutnie to rozumiem. Dobry dodatek do dobrej gry bardzo. I na miejscu pierwszym, tutaj też jest zero zaskoczenia. Jeżeli wiecie cokolwiek o rynku współczesnych gier planszowych, jakie gry są popularne, w jakie się dużo gra, na jakie premiery się czeka, to to Was kompletnie nie zdziwi, że najlepiej sprzedającym się dodatkiem w czerwcu 2023 roku były Great Western Trail druga edycja, Koleje na północ. Sam się do tego przyczyniłem, bo sobie to kupiłem. Jedyny problem mój z tym dodatkiem jest taki, że dodatek jest z tej nowego rzutu i ma tak jak Great Western Trail Argentyna, taką polakierowaną planszę, a ten Great Western Trail druga edycja, której ja mam, ma ciągle tą planszę taką matową, jakby to się dobrze nakłada i to dobrze wygląda, ale jest w dotyku jest różnica. Ja jestem teraz ciekawy, bo mówię, ja mam ciągle tą drugą edycję Great Western Trail od Lacerty, nie mam drugiej edycji Great Western Trail od Rebela i teraz jestem ciekawy, czy Rebel w podstawce drugiej edycji Great Western Trail też ma taką polakierowaną planszę. Jak ktoś wie w komentarzach, proszę piszcie. To były podstawki, to teraz przejdźmy, dodatki, to teraz przejdźmy przez podstawki i teraz mówię, powiem 6 pozycji. Na miejscu szóstym, moi drodzy, na miejscu szóstym Scythe. Bo tak po prostu miało być. Na miejscu piątym Katedra Koszmarów. Też tu się, czy tu się przyczyniłem? Ja sobie kupiłem w czerwcu. Ja sobie kupiłem w czerwcu, prawda? Więc ja się też do tego przyczyniłem, więc też sobie kupiłem. Jeszcze nie grałem, chcę rozegrać, wygląda obłędnie ta ilustracja, to wszystko. Trochę mnie zniechęciła ta katedra, którą tam trzeba złożyć, tak jakoś tak patrzę na tą instrukcję, jestem chyba dosyć głupi. Tak, mam samochód z rzęsami. Basia mi kupiła, doczepiła mi rzęsy na samochodzie, na lampach. I to przykuwa uwagę, zwłaszcza teraz przeszła cała gromadka takich dzieci przez przejście dla pieszych. I I zwróciły uwagę na rzęsy na moich światłach. No cóż, żona kupiła, to ja muszę teraz z tym przez chwilę pojeździć. <laughs> Więc tak, słuchajcie, na miejscu piątym Katedra Koszmarów. Słyszałem, że instrukcja nie jest najlepsza. Instrukcja nie jest najlepszym przyjacielem gracza, no ale co zrobić, no. Postaram się mimo wszystko przez to przebrnąć. Na miejscu czwartym Małe Epickie Wyprawy. Jeszcze w to nie grałem. Tutaj też instrukcja jest taka, chociaż powiem szczerze, to już zaobserwowałem. Małe Epickie Galaktyki były spoko, ale Małe Epickie Podziemia też miały taką... Mam nadzieję, że to nie jest ogólna teraz cecha tych wszystkich instrukcji do tych gier. Takie są te instrukcje troszeczkę toporne, nie wiem, mam takie dziwne poczucie, że tak czytam i tak... Poczekaj, co jeszcze raz, nie? I tak czytam jeszcze raz, poczekaj, co? To nie jest tak, że to jest jakby niezrozumiałe, tak? Ja to w końcu tak skumam, tylko tak czytam i tak nie mówię, nie, poczekaj. Mam takie jakieś dziwne chyba poczucie, bo to jest może być problem na zasadzie taki, wiecie, mam poczucie, że to powinno być prostsze, a to jednak jest trochę złożone, tam jednak trzeba się trochę wczytać w te zasady, nie? I teraz tak zastanawiam się, czy to z tego wynika, więc na miejscu czwartym Małe Epickie Wyprawy, jak tylko zagram, bo oczywiście wziąłem do recenzji, to wam powiem. Na miejscu trzecim, i to mnie zaskoczyło, bo to myślałem, że będzie wyżej, Wiedźmin, Stary Świat. Ale no myślę, że to może być związane z tym, że no jednak Wiedźmin bardzo, bardzo dobrze się sprzedał przy okazji kampanii, więc no może ludzie, jeśli chodzi o kupowanie, to się jeszcze trochę wstrzymywali na zasadzie, nie wiem, wiedzieli, że będzie gra, myślę, że ludzie wiedzieli, tak, że teraz gra będzie trafiała do wspierających, więc będzie dosłownie masę opinii o tej grze na całym świecie, więc myślę, że ludzie mogli stwierdzić, dobra, to skoro nie wsparłem na kampanii, teraz wszyscy będą to ogrywać, to będzie masa opinii, to ja poczekam, zanim kupię, aż zobaczę tę opinię. Może coś takiego tutaj zadziałało, więc myślę, że dlatego, ale to i tak, no nawet, nie? Bo to miejsce trzecie to jest spoko wynik. Na miejscu drugim, i to mnie zaskoczyło, że aż tak pozytywny wynik, zwłaszcza mówię przy Wiedźminie, na miejscu drugim mamy Wilki od Portalu. Bardzo mnie to cieszy, bo to bardzo fajna gra, którą ja lubię, ale myślałem, powiem szczerze, bo tak o niej było głośno, jak było Essen, o niej było głośno, jak były spekulacje, co kto w Polsce będzie wydawał, więc i byłem spodziewał się, ja spodziewałem się, że jak to w końcu wydadzą, i też było głośno o tym, że Portal będzie to wydawał, jak oni to ogłosili, więc spodziewałem się, że też będzie głośno, jak już gra będzie, a będzie miała premierę, a to się okazuje, że od premiery jest tak w miarę cicho o tej grze. No więc, no nie wiem, no ale jest najwyraźniej, tak myślałem, ale najwyraźniej jest popularna, bo się sprzedaje dobrze. Wilki od Portalu na miejscu drugim. I na miejscu pierwszym tytuł, który właśnie trafił tam ze względu na przedsprzedaż, bo był na wyprzedaży, na przedsprzedaż, wyprzedaż, był na wyprzedaży się bardzo dobrze i przez to się bardzo dobrze sprzedał. Pandemic, Gorąca Strefa Europa. Nie grałem, z tego co słyszałem, to jest jeden z tych raczej słabszych tytułów z rodziny Pandemic. Do tych lepszych tytułów Pandemic się nawet nie umywa.
Więc ja sobie to odpuściłem, nie czuję w ogóle żadnej potrzeby. Jeżeli wylądował na wyprzedażach, to znaczy, że też jakoś się super chyba nie przyjął. Moi drodzy, to był czerwiec 2023 roku według Planszeo i według Ale Planszówki. Piszcie, moi drodzy, piszcie, co Was tam zaskoczyło, że było, co Was zaskoczyło, że nie było, do których z tych wyników się przyczyniliście. Bardzo lubię takie komentarze czytać. Jak już coś graliście z tych gier, to piszcie proszę bardzo śmiało, jakie są Wasze wrażenia. I tyle. Dziękuję bardzo Planszeo, dziękuję bardzo Ale Planszówki za udostępnienie mi tych materiałów, tych informacji. A Was, moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam i tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.